Hej, dzień dobry Państwu, Stanisław Kosakowski. Serdecznie Państwa pozdrawiam 10 listopada 2020 roku. Witam Panie, witam Panów. Proszę Państwa, chciałbym dzisiaj powiedzieć znów kilka słów na temat Stanów Zjednoczonych i tego, no, jak to nazywają, Deep State albo coś takiego. Chodzi o taki porządek polityczny, czy jakieś zakulisowe sprawy dotyczące amerykańskich władz, jak to sytuacja wygląda. Powiem Państwu szczerze, że ja wyjechałem do Stanów Zjednoczonych w 1981 roku, ale powiem Państwu szczerze, że już pod koniec lat 80., na początku lat 90. byłem przekonany, że ta amerykańska, że tak powiem, że ta amerykańska, nie tyle, że wolność, że ten amerykański system polityczny, który jest tłumaczony, że jest państwo, tak powiem, wolne, gdzie nie ma cenzury, gdzie jest wolność wypowiedzi, gdzie jest taka 100% wolność, to, że tak powiem, wkładałem może to między bajki. Wiedząc o tym rzeczywiście, że wyjeżdżając z kraju komunistycznego, jest to niebo a ziemia, jest to najlepsze państwo do życia, nawet lepsze od Europy Zachodniej w tamtym czasie. Także Stany Zjednoczone rzeczywiście były taką oazą wolności, ale z drugiej strony czułem, że po prostu coś jest nie tak. Dlatego moje podróże do Ameryki Południowej nie brały się znikąd. Po prostu szukałem takiego życia najbardziej autentycznego, gdzie powiedzmy wpływy rządowe są jakby nie było najmniejsze. Państwo amerykańskie, jak z samego początku zauważyłem, było to państwem policyjnym. Ale mieszkając w dużej aglomeracji, muszą być jakieś prawa. Policja musi trzymać to wszystko za mordę, bo jakby każdy chciał po swojemu, tak jak w Polsce, to byłby totalny burdel. Kwestia jest tego, że państwo policyjne amerykańskie się przerodziło w taką historię, że były zabronione, że no, brakowało takiej wolności obywatelskiej. Nawet ludzie, którzy mieli własny ogródek, nie mogli palić, powiedzmy, gałęzi, nie mogli palić ogniska, nie mogli grać muzyki głośniej, powiedzmy, nawet w godzinach, powiedzmy, do 10 wieczorem, bo ktoś zadzwonił na policję, że mu się nie podoba. Także to było państwo takie, no, nie do końca wolne. Nie do końca, no, w duży sposób, w dużej mierze, że tak powiem, wyregulowane, przesadnie wyregulowane. I powiem Państwu szczerze, że tak powiem, staram się czytać amerykańską prasę, oglądać amerykańską telewizję, czerpać te wiadomości, ale bardziej czerpałem te wiadomości, tym bardziej dochodziłem do wniosku, że prawdziwej wolności należy się doszukiwać w tych krajach, tak zwanych krajach biedniejszych, krajach trzeciego świata, Nie mówię to o Afryce, bo w Afryce nigdy nie byłem, ale krajach latynoskich, czy to jest Peru, Boliwia, Kostaryka, Gwatemala, inne kraje, tam gdzie Amerykanie powiedzmy wyjeżdżają na renty, znaczy na emerytury, tam gdzie Amerykanie wyjeżdżają po to, żeby szukać jakiejś takiej wolności, żeby szukać swoich młodych lat, jeśli ktoś się urodził tam wcześniej, żeby szukać Ameryki z lat powiedzmy 50., 60., to szukali w Ameryce Południowej, bo Ameryka lat 90. to ubiegłego wieku to była państwem, tak powiem, bardzo wyregulowanym i bardzo policyjnym. Także tutaj powiem Państwu, że nawet szukając prasy, ta prasa, czy czytając New York Times, to było, wiedziałem, że to była gazeta żydowska, no ale tam doszukując się jakiejś informacji, czy czytając New York Times, czy Washington Post, czy Wall Street Journal, czy jakiekolwiek inne gazety, to mniej więcej to wszędzie była jedna i ta sama historia, tylko opowiadana przez innych ludzi, ale generalnie w tych mediach ukazywały się <clears throat> wiadomości, były artykuły o tych sprawach, które dotyczyły Ameryki i świata, ale generalnie w tych wszystkich mediach przewijały się prawie że takie same wiadomości, także wiedziałem, że coś jest po prostu nie tak. No wie Państwo, też jest taka, jakby nie było przez te środowiska żurnalistów, dziennikarzy, taka była taki, sprawowali taki rząd dusz nad tymi Amerykaninami. Tam jeżeli coś tam się wkłada, powiedzmy, i w mediach, i w gazetach, czy w mediach elektronicznych, wtedy nie było jeszcze elektronicznych, ale w mediach w sensie gazety, radia, czy radia, telewizji, czy w gazetach, czy później na uniwersytetach. Ja tam byłem w szkole, akurat myśmy się polityką nie zajmowali wtedy, czy w Bergen Community College, czy przez jakiś czas w high school, gdzie się uczyłem języka angielskiego. To tam byśmy się uczyli języka, a nie zajmowali takimi historiami, ale czułem, że ta Ameryka jest oparta na takiej lipie. I powiem Państwu szczerze, zacząłem szukać jakichś rzeczywistych, prawdziwych wiadomości. I w Lyndhurst, New Jersey, tam gdzie mieszkałem dosyć długo, był taki Walter Sapiński. On prowadził takie travel agency, agencję turystyczną, który mi pomógł swego czasu uzyskać tam wszystkie dokumenty amerykańskie, inne historie, bo ja akurat wtedy języka nie znałem. Ale on mi pokazywał wtedy, bo on później zmarł po jakimś, no nie wiem, w którym roku, w 90. chyba latach zmarł. W każdym razie był to taki uczciwy, dobry Polak, znaczy Amerykanin polskiego pochodzenia. I on mi pokazywał, że w tych mediach, w tych głównych mediach wiodących amerykańskich to jest totalna lipa. Zwykle tam to środowisko parchów, oni akurat indoktrynowało Amerykanów na swój sposób. A było takie, wiesz, była taka gazeta, się nazywała, zdaje się, że się nazywała Osservatore. Nie jak jest, czy Observator, coś takiego, Osservatore Romano, to druga sprawa, o której Państwu powiem później, jeśli zdążę. Taki, ale chyba Observatore albo Observator, to był chyba tygodnik, który wychodził, o ile pamiętam, W tym chyba z Waszyngtonu albo z jakiegoś innego stanu. Kwestia tego, że ta gazeta nie była dostępna normalnie tak na półkach, że można było kupić, tylko to trzeba zaprenumerować i ona dopiero wysyłkowo była dostarczana. I w tej gazecie można było, że tak powiem, dowiedzieć się o pewnych takich realiach amerykańskich z zupełnie innej strony. Nie z tej strony Deep State, tylko od tej strony takiej bardziej obiektywnej, znaczy dużo bardziej obiektywnej. Także jak Państwo widzą, wtedy czytając jedno i czytając drugie, już wiedziałem, o co chodzi, że coś jest nie tak. Później, powiem Państwu szczerze, miałem dużo wolnego czasu, znaczy w pracy i zacząłem prenumerować L'Osservatore Romano, ale to już ze względów już nie czysto politycznych, tylko ze względu na Jana Pawła II, na papieża, którego bardzo kocham, kochałem i kocham, i na jego mądrości życiowe, bo według mnie to był największy geniusz świata, kiedy ja żyłem, a podejrzewam, że można to powiedzieć, że na przestrzeni wielu kilkuset lat. No nie wiem, tam nie chcę tego, ale uważam, że to jest najwspanialsza postać świata w tamtym czasie i no wiadomo, według mnie największy Polak, najmądrzejszy Polak. Także czytając L'Osservatore Romano miałem, powiedzmy, taką bazę, taką wiedzę pod kątem moralnym, pod kątem, powiedzmy, realiów życia, sensu życia, jakieś takie tego rodzaju historie, które mi dostarczał Jan Paweł II, świętej pamięci papież. A z drugiej strony miałem też taką właśnie gazetę. Jak chodzi o radia, to te radia wszystkie były też takie zmanipulowane, takie typowo amerykańskie. Jedynie było tak radio WBAI w tamtych czasach, gdzie były, trochę się chłodno robi, gdzie były, że tak powiem, przemycane inne treści niż w tych innych. Wiadomo, to też była lewacka stacja, ale mimo wszystko tam jeszcze <laughs> można było coś przydać, coś innego, krytykującą to obecną ówczesną politykę amerykańską. Tak jak Państwo widzą, ten mój wywiad zmierza do tego, że amerykańskie społeczeństwo było urabiane przez wszelkiego rodzaju media, a tudzież przez amerykańskie szkoły, uniwersytety na wzór taki lewacki. To dotyczyło, podejrzewam, Europy. Jak patrzę na Polskę, to przynajmniej ostatnie dekady dotyczyło też i Polski. Urabianie właśnie środowisk nauczycieli lewackich, urabianie młodzieży do wszelkiego rodzaju dewiacji, perwersji, do takiego swojego rodzaju lewactwa, które, że tak powiem, brzydzi się czymś narodowym, brzydzi się swoją historią, brzydzi się swoją moralnością. No, takim profujący styl typowo bardzo taki rozwiązły, no styl, który, że tak powiem, był totalnie chory.
Także jak Państwo widzą, przepraszam, że tak Państwo przez chwilę tego, ale jestem zaskoczony, bo to nie jest ani bocian, ani żuraw, jest ogromne ptaszysko. To może być albo orzeł, albo jeszcze coś innego. Ale w każdym razie o tej porze roku taki ogromny ptak. Czasami zdarzają się, proszę Państwa, te myszołowy. One są, niektóre gatunki rosną do ogromnych rozmiarów. Może to było to. Także ja wracając do tematu, tak to wyglądało, proszę Państwa. I uważam, że w Polsce, Polska przez to, że była krajem takiego bardziej trzeciego świata przez długi okres czasu, to tutaj się nie zaległy te takie parchowato innego rodzaju takie środowiska, które by, że tak powiem, przyjęły totalną kontrolę dusz. Dlatego w Polsce są, do tej pory są wydawnictwa, które wydają, powiedzmy, książki, powiedzmy, niezgodne z poprawnością polityczną, takie czy inne. I Polacy mają większą szansę dowiedzieć się, co się na świecie dzieje. To mają szansę, ale to nie znaczy, że z tej szansy korzystają. Bo jednak jakby nie było, chcę Państwu powiedzieć szczerze, ja to już mówiłem wcześniej, tak samo mówiłem o tym innym temacie dużo wcześniej w swoich filmach, że państwo polskie zmarnowało ten czas, powiedzmy, ten czas odnowy, ten, powiedzmy, ten czas od 2016 roku, gdzie Prawo i Sprawiedliwość przejęło władzę i pani Szydło dostała pół miliona głosów, była świetnym premierem i szły szybko zmiany. I przez to, że tak powiem, ten Kaczyński, całe towarzystwo się wystraszyli tych zmian, tej szybkości, zmienili rząd na jakiś inny rząd, a może pod wpływem, powiedzmy, jakichś środowisk, takich czy innych. W każdym razie to był ten okres największego rozwoju Polski, który, że tak powiem, zrywał z tamtą złodziejską ekipą, która rządziła przed nimi. Kwestia jest tego, że tutaj zrobiono ogromny błąd, niezależnie od tego, że chodziło o sprawy koalicyjne, ale ogromny błąd polega na tym, że do rządu się dostał Gliński i Gowin. To dwie osoby najgorsze z mojego punktu widzenia, jak chodzi jako ludzi, jako odpowiedzialność, jako po prostu brali na siebie, bo jednak jakby nie było, nauka wtedy już powinna być ogarnięta w ten sposób, że na uniwersytetach, w szkołach kadra, powiedzmy, ta nauczycielska powinna być wzięta za mordę, a to ona i tak jest kiepskiej jakości, ale mimo wszystko wzięta za mordę, żeby się nie mieszała w sprawy ideologiczne. To tutaj po prostu to chodzi bardziej o dyrektorów szkół, a nauczyciele to po prostu jako podlegli i tak musieli wykonywać ich rozkazy. Ale tutaj ta sprawa została zaniedbana i uważam, że to Prawo i Sprawiedliwość, żeby uzyskać tak zwany święty spokój, dokonało tej takiej zmiany na Morawieckiego, na to środowisko. Im się wydawało, że jeżeli będą grzeczni z Unią Europejską, że Morawiecki się dogada, bo ma dobre gadane, że się dogada, wszystko będzie dobrze, że te sprawy się jakoś poukładają. No ale <laughs> kwestia jest tego, że trzeba zrozumieć, że w Unii Europejskiej czy rządził ten Timmermans z tym jakimś tym Junckerem, Dronkerem, czy powiedzmy później jak tam Ursula von der Leyen, czy ktoś inny, Ursula von der Leyen, to ja się śmiałem, że to jest coś na kształt polskiego kodu właśnie, na tych kształt dla tych polskich, tych tak zwanych opozycjonistów. Ona nie ma nic wspólnego z prawicą. No ale Prawo i Sprawiedliwość się cieszyło, że zamiast Timmermansa mamy Urszulę i to będzie dobrze, będzie pan zadowolony. Po prostu była największa głupota. Uważam, że 5 lat polski rząd zostało zmarnowane z tego powodu, że zbyt wolno i zbyt kiepsko, zbyt słabo Polska się integrowała ze Stanami Zjednoczonymi. Wtedy powinna się integrować ze Stanami Zjednoczonymi tak, żeby coś na wzór Wielkiej Brytanii, żeby zbliżyć się gospodarczo, handlowo, a bardziej wychodzić z Unii Europejskiej jako tworu lewackiego, jako tworu, którym pod silnymi wpływami Niemiec jest, powiedzmy, generalnie w samej swojej istocie jest antypolski, który będzie rozbijał polskie szkoły, będzie rozbijał polską gospodarkę, Polaków moralność, poprzez te, że te ich gazety, ich media. Także jednak ten czas został zmarnowany. A w tej chwili Państwu powiem, że tak powiem, może Was rozczaruję, ale jest tak fatalny moment, że Prawo i Sprawiedliwość w tej chwili ze względu na te masowe demonstracje tej gówniażerni nie będzie w stanie już nic zrobić, żadnej reformy, totalnie żadnej, bo cokolwiek, nawet jakby chcieli zrobić reformę, że wodę należy gotować powiedzmy nie tam powiedzmy 5, znaczy nie 5 minut, tylko powiedzmy 12 minut, znaczy zły przykład, bo chodzi mi o same gotowanie, ale że powiedzmy prasować koszulę należy powiedzmy załóżmy 4,5 minuty, a nie 4 minuty, to cokolwiek by nie wymyślili, najbardziej oczywistego, to to będzie, proszę Państwa, deprecjonowane i będą strajki z tego powodu. Także Prawo i Sprawiedliwość już przegrało w tej chwili, jeśli nie ogarnie tego, a jest bardzo ciężko do ogarnięcia, myślałem, że prawie, że jest niemożliwe, musi tu bardzo sprytnie tego podejść. Uważam, że najlepszym tworem to było, żeby Prawo i Sprawiedliwość wypuściło swoją, powiedzmy, trzecią nogę albo czwartą nogę, albo dwie najlepiej, do której by się zbliżyły środowiska Prawa i Sprawiedliwości takie czy inne, ale w dalszym ciągu, żeby one wiedziały, że gramy do jednej bramki, tak jak czyni to obecnie Lewica z Platformy i innymi. Tam się komuniści z bolszewikami się mieszają wszyscy, to są wszyscy braćmi, bo jest wrogiem PiS. PiS ze względu na to, że jako jest jeden na tym placu boju, po prostu będzie przegrywał na tym, bo wszyscy są na niego. Musi to być rozczłonkowane na takie różne środowiska, które, że tak powiem, będą dążyły do tego, żeby wróciły dobre, stare, konserwatywne czasy i tego Polsce i Polakom życzę. To na tyle. Pozdrawiam Was, telewizja.